Witam serdecznie, ja nazywam się Dominika Dubicka, jestem kosmetologiem specjalizującym się w makijażu permanentnym i w tym filmiku podzielę się z Wami moją opinią na temat mojej latarki Led Lenser, z którą pracuję już od ponad roku, która idealnie mi się sprawdza. Uważam, że to jest jeden z najlepszych sprzętów, które w tym momencie możemy nabyć, jeżeli chodzi o doświetlanie swoich prac. I opowiem Wam dokładnie, jak ta latarka się sprawdza. To jest niezależna opinia mnie jako klientki. Uważam, że pokażę Wam dokładnie, w jaki sposób możemy z niej korzystać, jakie ma zalety. Dodam, że jeżeli interesują Cię takie właśnie informacje dotyczące makijażu permanentnego od zaplecza, to zapraszam do rozważenia subskrypcji mojego kanału, ponieważ na co dzień będę wrzucać tutaj bardzo ciekawe rzeczy z życia praktyka w tym zawodzie. Więc dzisiaj pokażę Wam moją latarkę Led Lenser. Wygląda ona właśnie w taki sposób. Mam nadzieję, że kamera to dobrze złapie. Taki jest bok tej latarki. Z tyłu mamy ładowarkę razem z uniwersalnym wejściem do ładowania, ponieważ ładujemy ją w taki sam sposób jak telefon, czyli po pracy podłączam sobie i telefon, i latarkę. To jest taka moja codzienna rutyna. A z przodu wygląda w ten sposób i ona, to co jest jej ogromną zaletą, że bardzo dobrze się tutaj reguluje i możemy też skupiać strumień światła, wiązkę światła do tego, żeby jeszcze lepiej doświetlić daną okolicę, że jeżeli na przykład robimy koniuszek oka tutaj, kreski na oku, to możemy sobie świetnie doświetlić właśnie tą latarką. Teraz pokażę Wam, jak ona trzyma się na głowie. To jest moja codzienność w mojej pracy, wyglądam jak górnik. Wiele osób właśnie no, zaczyna się śmiać, jak widzi mnie właśnie w takiej latarce, natomiast ona dla mnie jest czymś normalnym. Pokażę Wam strumienie światła, które możemy pokazać na tej latarce, czyli tutaj mamy ten pierwszy sposób, jak widzicie, latarka świeci, ale to nie jest jej funkcja, której używam jej na co dzień, ponieważ ona tutaj to światło nie jest tak mocne. Ja lubię doświetlić sobie pracę naprawdę konkretnie i pokażę. O! I tu świeci znacznie mocniej i to jest ten tryb, na którym pracuję. Nawet 8 do 9 godzin potrafi wytrzymać taka latarka. W czasie pracy, jeżeli mam jakąkolwiek przerwę, natychmiast ją podłączam, ponieważ uwielbiam to, że praca jest tak dobrze doświetlona. Więc wygląda w ten sposób i możemy sobie jeszcze regulować nawet natężenie tego światła takim pokrętłem z tyłu. Więc to też jest kolejna zaleta.
Pamiętajmy, że nawet jeżeli mamy taki duży ring, który jest zawieszony nad klientką, czasami potrzebujemy po prostu doświetlenia swojego miejsca zabiegowego i taka latarka będzie nam się sprawdzała bardzo dobrze. Oczywiście ja też, jako osoba, która zaczynała, ponieważ ta latarka w momencie, kiedy ja ją kupiłam, kosztowała jakieś 380 zł, około 400 zł. Natomiast jest warta swojej ceny, jest praktycznie niezniszczalna, bo ma 5-letnią gwarancję w ogóle. Jest wstrząsoodporna, no ale co może się stać jej w gabinecie kosmetycznym? Najwyżej spadnie ze stolika. Więc ja Wam bardzo mocno polecam. Dodam, że nie jestem związana z firmą, natomiast ich produkt naprawdę zasługuje na polecenie. Więc ja bym też chciała wiedzieć, jakie Wy macie doświetlenia, co lubicie podczas zabiegu, czy są jakieś inne latarki, które Wam się dobrze sprawdzają, więc piszcie w opisie, a ja zapraszam na kolejne filmy i jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia.